Hej wy, moi widzowie. Z racji tego, że zamiast trzech pod ostatnim filmem z Minecrafta zostawiliście osiem łapek w górę, muszę dziś jechać do Bydgoszczy, widzimy się za moment. No dobra, o co tu chodzi, czemu to miasto wygląda jak jakieś gówno? Idę się rozejrzeć po tej pipidówie, może znajdę przewodnika z doświadczeniem. Czekaj, czemu tu jest jakaś taka śmieszna dziura w kolorze czarnym? Wejdę sobie tu, nic złego nie może się stać. Siostra. Co ty tutaj robisz do jasnej kurwy?
Nie czas na wyjaśnienia. Po pierwsze, widziałam twój blog na kanale. Po drugie, to ja miałam być spadkobierczynią cyborga. Po trzecie, widziałam, jak kuzyn cyborg wypuścił jakiegoś demona w świat. Nazywa się etyzacja i niszczy naszą rodzinę. Tak jak niedawno jeszcze ludzie wchodzili na YouTube'a i znajdywali milion kanałów z naszym nazwiskiem. Tak teraz zostaliśmy już tylko we troje, ja, kuzyn i ty.
Chcesz powiedzieć, że jeżeli nie powstrzymamy etyzacji, to już nic z naszej rodziny nie pozostanie? Ja przecież na swoim kanale nawet nie zarabiam, a ty mi mówisz, że zaraz nie będzie takiej możliwości? Myślę, że musimy stanąć do walki.
Zgadzam się z tobą.
Wasi krewni zaczną mi sypać kasą, jak się dowiedzą o moim genialnym planie.